I hejka, mam tutaj taki fajny teren do takich robót jak malowanie, że jak będę miał jakieś rzeczy, które będę potrzebował pomalować, no to będę mógł tu je przywieźć i pomalować, jeśli nie będą takie gigantycznie wielkie rzeczy, których mógłbym tu przetransportować. Ale przeważnie jak maluję, to właśnie takie rzeczy, które mogę wziąć w rękę i je przywieźć. Gorzej tylko z tym biurkiem było, bo te biurko, które robiłem, to biurko byłoby ciężko tu przytelepać taki kawał spoza domu. To z tym biurkiem się trochę zeszło, dlatego musiałem je w piwnicy malować, bo było wielkie gabarytowo, byłoby mnie tak trudno je przetransportować tutaj. No i natomiast dobre miejsce do malowania na otwartej przestrzeni i będzie cool. Ja tak często nie maluję oczywiście, tylko w takich no ewentualnych sytuacjach, jak ostatnio, jak robiłem biurko, czy ja od razu przy tej okazji wiatraczek zrobiłem. Rzadko maluję oczywiście, ale jak natomiast już będę miał coś do pomalowania, to oczywiście najlepiej właśnie tu przywieźć. No, powiedziałem, że ta farba trochę daje, ale tak jak już mówiłem, rzadko maluję. Ja bardzo rzadko maluję. Zawsze jak coś robię, to dzielę się z wami tym na YouTubie. No i widzicie po moich filmach, że jak coś mam do pomalowania, to jest bardzo rzadki wypadek, kiedy dokonuję jakiejś tam pracy związanej z odnawianiem. No. A natomiast kufer do roweru, no to już będę robił w pokoju, bo to tu potrzeba prądu, a no nie będę przecież targał ze sobą akumulatorów, żeby tutaj korzystać z energii, bo to akurat nie ma domku, nie ma energii w tym punkcie, w którym się znajduję i musiałbym tę energię sobie przetransportować. No, że nawet transport energii by był bardzo ciężki. Że natomiast z czasem może coś pomyślę, ale raczej wątpię. Bo rzadko maluję, to po co inwestować kupę forsy w jakiś UPS do 1000 W. Taki UPS kosztuje około 5000, abym go używał bardzo rzadko właśnie, tak jakbym tu przyjeżdżał z jakimś malowaniem ewentualnie. No, że po prostu, no tak wygląda sytuacja, że no, tak jak kufer jest do zrobienia, to zrobię go u siebie w pokoju ze względu na to, że ta para będzie szła z kleju, który będę musiał rozgrzać, żeby wyjąć to wszystko, ten cały podest kanapkowy. No i to dlatego w pokoju będę robił kuferek. Zajmie mi pewnie to około gdzieś jak kilku dni. Trudno powiedzieć, ile mi to z tym się zejdzie, ale podejrzewam, że około 3 dni.
Tak jak ostatnio robiłem, to teraz pewnie tak samo będzie, mniej więcej ta sama ilość czasu będzie wymagana. No i fajnie, że tutaj jest takie miejsce, w którym mogę coś przywieźć i pomalować. Na przykład wiertarkę czy ten pulpit roboczy, to tam zmontuję, a tu przywiozę pomalować, nie? No. Pomyślałem też, w sypie jest miejsce takie, że można malować, bo tam się zamyka drzwi, są szczelne i wtedy wszystko wychodzi oknem. Ale natomiast tu mam większą przestrzeń, mogę po prostu sobie powiesić na jakimś sznurku czy drzewie i malować na luzie ze wszystkich stron. No. Że to jest taki fajny plan stanowiska, które być może tu zrobię w temacie właśnie tego typu jak malowanie. Malowanie różnych komponentów. Tylko natomiast wiosną, kiedy będzie tu trochę więcej ludzi, no to wtedy bym mógł to robić z samego rana, o 5 rano tutaj. Jedynie w takich godzinach, bo później jeszcze ludzie przychodzą na działki i by ta fala zapachu farby im mogła przeszkadzać, bo chcieliby sobie wypocząć na leżaku, a ja bym tu powiesił coś i malował, nie? Że jakbym chciał zrobić to w okresie letnim i miałbym coś takiego, że potrzebowałbym pomalować na przykład tak jak teraz, to jeśli by ten czas był powiedzmy w okresie wakacji, to wtedy 5 rano, 5 rano wtedy latem czy wiosną jest jasno o tej porze, że jakbym miał robić jakieś malowania w okresie letnim, to 5 rano. No. No dobra, no to hej, chciałem się podzielić z wami tą nowiną. Oczywiście pokazuję taki fragment, bo nie mogę pokazać tego miejsca, gdzie ono jest i tak dalej, rozumiecie, nie? No, bo to różnie bywa, dlatego tylko taki fragment mogę pokazać tego miejsca. No to hejka, siema, pa.